A w Poznaniu jest pani profesor Lidia Gil, kierownik Kliniki Hematologii i Transplantacji Szpiku Uniwersytetu Medycznego w Poznaniu. Witam pani profesor.
Dzień dobry, witam Państwa, dzień dobry.
I dzisiaj pani profesor ma troszeczkę inny temat, bo to jest ostra białaczka szpikowa, nie CAR-T, tylko właśnie ostra białaczka szpikowa, wyzwania w diagnostyce i terapia celowana. Bardzo prosimy pani profesor.
Tak. Dzień dobry Państwu, bardzo dziękuję za zaproszenie. Mam nadzieję, że jestem słyszalna i widzialna, również jest widoczna moja prezentacja. Bardzo dziękuję za zaproszenie akurat do tego tematu, ponieważ rzeczywiście ostra białaczka szpikowa to jest tak naprawdę z punktu widzenia oddziału czy kliniki hematologii to jest nasza codzienność i znakomita większość chorych, która jest hospitalizowana, to są pacjenci z ostrymi białaczkami szpikowymi. Ci, którzy wymagają długotrwałej hospitalizacji, to są właśnie pacjenci z ostrą białaczką szpikową. I dlatego mam wielką satysfakcję i przyjemność przedstawić Państwu ten temat, zwłaszcza że bardzo mocno chciałabym podkreślić, że ostra białaczka szpikowa to w hematologii dzisiaj jest absolutnie stan bezpośredniego zagrożenia życia. Myśmy się już wiele nauczyli, wiele wiemy, a ciągle niewystarczająco dużo, ale ta obecna wiedza pozwala nam na pewną stratyfikację leczenia, czyli wybrania sposobu postępowania w odniesieniu do poszczególnych chorych. Przez wiele lat byliśmy bezradni wobec pacjentów w podeszłym wieku. Dzisiaj tak naprawdę skuteczne leczenie jest możliwe niezależnie od wieku, od chorób współistniejących, od charakterystyki samej choroby. Natomiast ciągle nie radzimy sobie z tą chorobą wystarczająco dobrze i ciągle wznowa choroby, która występuje u znacznego odsetka pacjentów, jest główną przyczyną niepowodzenia leczenia, ale dodam jeszcze, że skuteczność tej terapii jest bardzo mocno uwarunkowana leczeniem wspomagającym. Dzisiaj tym tematem nie będę się zajmować. Sama ostra białaczka szpikowa to jest nowotwór bardzo dynamiczny, o bardzo dużej takiej tendencji do progresji, do rozwoju w krótkim czasie. Jest to też choroba bardzo heterogenna i do końca nie wiemy, dlaczego się rozwija, tylko w niektórych sytuacjach udało się udokumentować związek przyczynowy, na przykład z wcześniejszym prowadzonym leczeniem przeciwnowotworowym, ale również innymi czynnikami środowiskowymi. Wiemy też, że transformacja nowotworowa ma charakter wielostopniowy. Ten slajd pokazujący różnorodność genetyczną ostrej białaczki szpikowej jest potwierdzeniem tego, co powiedziałam Państwu przed chwilą, mianowicie o olbrzymiej heterogenności samej choroby. I co jest może zadziwiające, ponieważ obraz kliniczny tej choroby jest bardzo, bym powiedziała, może nie łagodny, ale bardzo mało charakterystyczny, ponieważ te objawy, z jakimi pacjenci się do nas zgłaszają, to jest narastające osłabienie, to są objawy skazy krwotocznej, to są nawracające zakażenia. To nie są jakieś objawy, które by wskazywały na tak znaczącą z punktu widzenia hematologicznego chorobę. Natomiast sama diagnostyka już jest bardzo rozbudowana, widać to po prawej stronie na slajdzie. I my te badania musimy tak naprawdę zrobić w bardzo krótkim czasie i robimy. Nam starcza dzisiaj na zrobienie tej analizy 1 do 2 dni i tak powinno zostać. Natomiast na kolorowo zaznaczyłam badania genetyczne i badania molekularne, ponieważ one dzisiaj mają rzeczywiście bardzo duże znaczenie, nie dlatego, że potwierdzają heterogenność tej choroby, ale dlatego, że pozwalają nam również na klasyfikację pacjentów pod względem rokowniczym, czyli my potrafimy podzielić pacjentów w oparciu o wyniki badań genetycznych na tych, którzy rokują nieco lepiej i na tych, którzy rokują nieco gorzej i wybrać sposób leczenia mniej lub bardziej agresywny w odniesieniu do poszczególnych grup pacjentów. Po lewej stronie, w tym białym polu w tabeli, widzicie Państwo, jak dzisiaj wytyczne europejskie każą nam wykonywać, w jakim czasie wykonywać badania genetyczne. I to jest to, co stanowi rzeczywiście podstawowe wyzwanie diagnostyczne z punktu widzenia leczenia, prowadzenia, rozpoznania i leczenia ostrych białaczek szpikowych. My musimy mieć wyniki badań genetycznych w ciągu kilku dni. Tak naprawdę chcemy w ciągu 2 dni, maksymalnie w ciągu 5, uwzględniając święta i wolne dni. I tak się dzisiaj dzieje. W ośrodkach hematologicznych w Polsce, również w moim ośrodku, te wyniki rzeczywiście uzyskujemy w bardzo krótkim czasie. Czemu nam to jest tak potrzebne? Ponieważ samo nazwanie czy określenie rokowania wydaje się nie tłumaczyć takiej potrzeby. Wynika to z tego, że mamy dzisiaj do dyspozycji terapie celowane, które pasują jak klucz do zamka w odniesieniu do poszczególnych podtypów genetycznych ostrej białaczki szpikowej. Nie tylko zresztą terapie celowane są oparte, są to terapie celowane i ukierunkowane molekularnie. Mamy do czynienia z różnymi innymi celowanymi terapiami w ostrej szpikowej, tak jak immunoterapia na przykład, i na pewno jest to dziedzina, która będzie się w przyszłości szczególnie rozwijać. Niemniej jednak ta charakterystyka nam jest potrzebna jak najszybciej. My chcemy już na początku wiedzieć, z jakim podtypem ostrej białaczki szpikowej mamy do czynienia i jaką terapię celowaną możemy zastosować po to, żeby uzyskać jak najlepsze wyniki leczenia. Czemu to jest ważne? Prosiłam, żeby Państwo spojrzeli na dół tej tabeli. To pokazuje nam historię leczenia. Jeszcze w latach 70. byliśmy zadowoleni, jeżeli udało się uzyskać przeżycie odległe na poziomie 6-7%. Dzisiaj cieszymy się z 33%. Z punktu widzenia mojego lekarskiego to jest ciągle za mało, ale i tak, i tak ten postęp się dokonuje i widać to szczególnie w ostatnich latach, ponieważ rejestracja leków, o których mówię, jest tak naprawdę odbywa się od 2017 roku.
Każda klinika, każdy oddział hematologii musi wypracować sobie swoje własne schematy diagnostyczne. To jest przykład naszego, czyli mamy pacjenta z ostrą białaczką szpikową i wiele pracowni, i wiele zespołów zaczyna pracować nad tą białaczką po to, żeby ją scharakteryzować jak najszybciej, po to, żebyśmy w ciągu 2 dni, 3 dni mieli pełną charakterystykę i mogli rozpocząć leczenie. To jest algorytm genetyczny dla pacjentów, dla których planujemy leczenie intensywne, a tak wygląda dla tych, dla których planujemy leczenie nieintensywne. I to doprowadziło mnie do tej części, która dotyczy już leczenia ostrych białaczek szpikowych, ponieważ rzeczywiście od lat wielu ta terapia jest nieco inaczej ułożona dla chorych, którzy mogą być leczeni bardzo intensywnie. To są pacjenci, którzy najczęściej mają lat 65-70 i pacjenci, którzy nie mogą być leczeni intensywnie powyżej tego wieku lub ze schorzeniami współistniejącymi, które uniemożliwiają zastosowanie intensywnego leczenia ze względu na ryzyko powikłań. To leczenie, niezależnie od tego, w jaki sposób jest prowadzone, na pewno musi doprowadzić do osiągnięcia remisji choroby, czyli wyeliminowania choroby hematologicznie. Natomiast dążymy również dzisiaj do tego, żeby była to tak zwana remisja MRD ujemna, czyli żeby wyeliminować minimalną chorobę resztkową, ponieważ to jest największy gwarant tego, że do wznowy, o której Państwu mówiłam na początku, nie dojdzie. Pacjenci, którzy są leczeni intensywnie, ta terapia opiera się cały czas o taką standardową chemioterapię, którą znamy od lat, po której wypadają włosy i po której obserwujemy nudności. To do tej terapii dodajemy wielokrotnie terapie celowane, które poprawiają te wyniki. Dzisiaj toczy się dyskusja, czy powinniśmy stosować terapię intensywną u wszystkich chorych, jeżeli okazuje się, jak Państwu za chwilę pokażę, można też uzyskać nie najgorsze wyniki przy terapiach nieintensywnych. Wydaje się jednak i większość badaczy, i naukowców, lekarzy i praktyków podkreśla, że leczenie intensywne jest intensywne, ale jest skończone w czasie i umożliwia uzyskanie remisji, czyli odpowiedzi na bardzo wysokim odsetku, w bardzo wysokim odsetku 80%. I tak naprawdę jest też bazą, podstawą do tego, żeby osiągnąć wyleczenie choroby u pacjentów, którzy mają mniej niż 60 lat, mniej więcej na poziomie 60%. I te dane Państwu pokażę. Istota rzeczy polega na tym, że leczenie intensywne, czy z terapią celowaną, czy nie, generalnie prowadzi u większości chorych do zastosowania allotransplantacji komórek krwiotwórczych. My dodajemy, jak wspomniałam, terapie celowane. Taką najczęściej stosowaną w Polsce, refundowaną terapią celowaną jest midostauryna, doustny lek dodany do chemioterapii. W najczęściej występującej zmianie genetycznej Mianowicie takiej mutacji FLT3 i rzeczywiście leczenie wydłuża przeżycie całkowite, wydłuża przeżycie medianę przeżycia całkowitego, poprawia odpowiedź na leczenie i stosowane jest to leczenie dzisiaj rutynowo. Jest podobny lek zarejestrowany w Europie, dzisiaj jeszcze nie refundowany w Polsce, nazywa się quizartinib. On działa podobnie, też musi być dodany do chemioterapii standardowej po to, żeby wydłużył przeżycie, poprawił odsetki odpowiedzi na leczenie. Wydaje się, że to jest leczenie dość silne, niemniej jednak na pewno wysoki jest wyższy w porównaniu do midostauryny odsetek remisji całkowitych. Natomiast wydaje się, że nie jest to być może opcja dobra dla pacjentów nieco starszych, ale kwalifikowanych do leczenia intensywnego ze względu na ryzyko powikłań kardiologicznych i ryzyko powikłań infekcyjnych. Mamy leczenie oparte o immunoterapię, gdzie stosujemy przeciwciało przeciwko takiemu antygenowi CD33, bardzo często spotykanemu na powierzchni komórek białaczkowych, który jest połączony z toksyną, z kalichemycyną. I znowu to jest leczenie, które jest bardzo skuteczne u pacjentów z grupy korzystniejszego rokowania. Co to oznacza? Oznacza, że to leczymy pacjentów, u których być może przeszczep nie będzie konieczny i sama chemioterapia będzie wystarczająca. I dodanie tego leku, dodanie gemtuzumabu powoduje, że odpowiedź jest jeszcze lepsza, czyli uzyskuje się czy wyleczenie, czy odpowiedź na leczenie u prawie 80% pacjentów. To są rzeczywiście, bez przeszczepu, to są rzeczywiście bardzo dobre wyniki. Wreszcie Vyxeos, no trudno nazwać Vyxeos leczeniem celowanym, to jest standardowa chemioterapia, ale zamknięta w liposomie, czyli zmieniamy technologię. Być może, że działa lepiej na poziomie szpiku, tam gdzie komórek białaczkowych jest najwięcej. Leczenie poprawia wyniki, poprawia odpowiedź na leczenie, poprawia przeżycie u pacjentów z grupy wysokiego ryzyka w kontekście białaczki wywodzącej się z nowotworów mielodysplastycznych i wtórnej do wcześniejszego leczenia przeciwnowotworowego. To jest bardzo trudna grupa pacjentów i rzeczywiście u tych chorych zastosowanie tej zmodyfikowanej formy podawania leku poprawia przeżycie. Co więcej, jeśli tych chorych chcemy przeszczepić, to wyniki transplantacji w tej grupie chorych są rzeczywiście lepsze. Ja w ten sposób przeszłam do transplantacji, ponieważ chorzy, którzy są z grupy wysokiego bądź pośredniego ryzyka leczeni intensywnie, powinni być kwalifikowani do alloprzeszczepienia. Liczba przeszczepień w tym wskazaniu cały czas rośnie, a my coraz więcej chorych w podeszłym wieku jesteśmy w stanie zakwalifikować i bezpiecznie przez to leczenie przeprowadzić. Transplantacja alogenicznych komórek krwiotwórczych pozwala na wyleczenie około 60% pacjentów i my to wiemy, obserwujemy to na co dzień. Chciałam Państwu pokazać również nasze dane Za chwileczkę wrócę do tego, nasze dane poznańskie, to jest doktorat jednego z moich doktorantów, które pokazują, że rzeczywiście to przeżycie jest na poziomie 60% u tak leczonych pacjentów. Przeszczepienie w ostrej szpikowej to jest główne wskazanie do allotransplantacji spośród wszystkich wskazań do przeszczepienia w Europie, to jest 39%. W Polsce również na około 2000 transplantacji, które wykonujemy rocznie, mocno ponad 300, prawie 350, prawie 400 zabiegów dotyczą ostrej białaczki szpikowej. Natomiast co z pacjentami, którzy są niekwalifikujący się do leczenia intensywną terapią? Do niedawna byliśmy bezradni, większość tych chorych umierała. Dzisiaj stosujemy leczenie już od kilku lat refundowane w Polsce, oparte o zastosowanie doustnego wenetoklaksu i podskórnej azacytydyny. Leczenie, które daje bardzo dobrą odpowiedź, bo ponad 66% pacjentów osiąga remisję choroby i leczenie wydłuża przeżycie. I to był rzeczywiście, i to jest handicap w odniesieniu do pacjentów, którzy nie mogą być leczeni intensywnie, a mają rozpoznanie ostrej białaczki szpikowej. I mamy szczęście, że mamy dostęp do tego leczenia, zwłaszcza że taka wydłużona obserwacja potwierdza, że to wydłużenie przeżycia w grupie pacjentów tak leczonych jest obserwowane. Aczkolwiek jeżeli celowo pokazuję tę krzywę, bo jeżeli spojrzymy na te dane i spojrzymy na krzywę przeżycia, to nawet dla laika nie są one satysfakcjonujące, ponieważ ciągle większość pacjentów tak leczonych umiera. Dlatego oczekujemy rejestracji i tak naprawdę coraz intensywniej wyglądamy jako hematolodzy nie tylko rejestracji, bo ta rejestracja już jest, ale refundacji leczenia za pomocą iwosidenibu w połączeniu z azacytydyną, czyli znowu doustny lek razem z lekiem podskórnym. Leczenie zarejestrowane na podstawie badania AGILE i zarejestrowane również w Stanach Zjednoczonych i w Europie, które pozwala na skuteczne leczenie pacjentów z określonym zaburzeniem genetycznym, mianowicie z obecnością mutacji IDH1. Leczenie, które jest niezmiernie skuteczne, ponieważ poprawia przeżycie wolne od zdarzeń w porównaniu do leczenia za pomocą samej azacytydyny i placebo dwukrotnie, ponad 40%. Odsetki odpowiedzi imponujące, ponad 60%, ponad 50% remisji całkowitych. I to, co najważniejsze, wydłużenie przeżycia obserwowane rzeczywiście w skali długofalowej, wydłużenie mediany całkowitego przeżycia praktycznie więcej nawet niż trzykrotnie. Także rzeczywiście jest to leczenie, które jest bardzo skuteczne i które jest nam bardzo potrzebne, mimo że nie jest to cała populacja pacjentów w podeszłym wieku, ale jest to populacja pacjentów z określoną określonym zaburzeniem genetycznym. Jest to absolutnie niezwykłe leczenie, ponieważ leczenie ostrej białaczki szpikowej jest w ogóle leczeniem bardzo intensywnym. A to jest terapia, która powoduje, że nie tylko poprawiają się wyniki, ale również jakość życia pacjentów w sposób znaczący ulega poprawie w trakcie samego leczenia. Za rogiem są kolejne leki, które znowu oparte są o wiedzę genetyczną i o charakterystykę genetyczną ostrej białaczki szpikowej. Pokazuję Państwu badania, które dotyczą takiej postaci białaczki z obecnością genu mutacji w genie KMT2A dla postaci opornych i nawrotowych. Badania są w toku. Myślę, że niedługo będą wyniki już opublikowane, badania Augment, a leczenie revumenibem będzie zalecane dla tej grupy pacjentów. Co więcej, również w terapii pierwszej linii u pacjentów, którzy mają taką charakterystykę genetyczną w połączeniu z innymi lekami, to leczenie być może w przyszłości również będzie wskazane. I kończąc już, chciałam podkreślić, że dzieje się bardzo dużo, jeżeli chodzi o leczenie ostrej białaczki szpikowej. Mogłabym powiedzieć, używając angielskich słów, the race is on. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę.